Zostawię to tutaj na przechowanie. Spójrz, Tom nie zamknął swojej szafki. Sam jest sobie winien. Szybko zobaczmy, co jest w środku. To mi wygląda na sejfy. Co on tam ukrywa? Dowiedzmy się. Sprawdźmy. Wow, to KitKat. Co za znalezisko. Dobra, Tom nie jest chciwy. Nie będzie miał nic przeciwko, jeśli zjem tego KitKata. Wiesz co, Suzy? Ja też chcę. To szybko otwórz następny sejf. Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. Coś dziwnego. Wciąga nas! Co to za hałas? Nie mogę uwierzyć, zapomniałem zamknąć szafkę. Stójcie, biegnę z pomocą! Jakie fajne, kolorowe sejfy. Tak, i będę pierwszym, kto je otworzy. Nieprawda, bo ja. Co tam jest? Ojej, M and M'sy. To się nazywa prawdziwe szczęście. To na pewno one. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Mmm, pyszności. Kate, podzielisz się z przyjaciółmi? Co? Oczywiście, że nie. Zjem wszystko sama. Niam, niam, niam. Co za chciwuska z niej. Nie jestem chciwa. Oj, chyba jeden cukierek wpadł mi nie tam, gdzie trzeba. Tom, pomóż mi. Tom naprawdę potrzebuje pomocy, patrz. Uratuję cię i co lepiej? Cieszę się. Dobra, teraz twoja kolej. W porządku, co to jest? Wygląda jak zwykła myszka do komputera. Ciekawe, jak to działa. Ojej, to przecież kursor. Zupełnie jak w kompie. Masz rację, co oznacza, że będę mógł przesuwać obiekty jak ikonki na pulpicie. Rzeczywiście! Wspaniale! Spójrz, Kate. Mam teraz twojego cukierka. I znam jeszcze jedną sztuczkę. Powiększanie. No, to jest idealny rozmiar. Co jesteście takie zdziwione dziewczyny? Lepiej życzcie mi smacznego. Mniam, niam, niam, to smakuje niesamowicie. Szkoda, że nie mogę spróbować. Ręce! Muszę z wami coś pilnie zrobić i chyba już wiem co. Do kosza, dziewczyny! Super! Ale fajnie wymyśliłem. Tom, odpowiesz mi za to. To podłe. Jestem zasypana śmieciami. Nie wolno tego robić dziewczynom. Wiesz co, Tom? Przykro nam, ale musisz pożegnać się ze swoją myszką. Dobrze ci tak. Więcej nie będziesz wyrzucać dziewczyn do kosza. Czy to już moja kolej? Ojej, to bomba? Tak. O nie, odliczanie już trwa. Kate, łap! Co? Nie chcę tego! Tom, weź to! Mam złe wieści, dziewczyny. Zaraz włączy się alarm przeciwpożarowy. Już się włączył. W sumie mały prysznic nie zaszkodzi. Co ty nie powiesz?
Następna runda i nowe nagrody. Zacznę pierwsza. No proszę, co ja tu mam? Kotek! Zawsze chciałam mieć zwierzaka. Mam dla niego kocyk. Połóż się, mój słodziaku. Zaraz cię otulę. Właśnie tak. Teraz jesteś moim małym dzieckiem. To takie urocze. I jak troskliwa mama będę cię karmić. Pij z butelki. Kate, możemy go pogłaskać? Nie ma mowy. Ręce precz.
Oh no!
On musi odpocząć.
Ah, uh, forget it.
Dobra. W moim sejfie na bank jest coś bardziej puszystego niż twój kot. Co? Czosnek? Ale śmierdzi. Co ja mam z nim zrobić? To nie jest śmieszne, Suzy. A, wiem. Jeśli dobrze potrząsnę sejfem, to czosnek sam się obierze.
I've got it.
Proszę bardzo, gotowe. Teraz mogę go spróbować. Fu, nic zaskakującego. Smakuje po prostu okropnie.
You.
Nie no, nie dam rady znieść tego smrodu.
Oh no!
Wiem. Mam tu taśmę.
Come on!
Chodź tu, Tom. Co ty zrobiłaś, Suzy? Zdejmij to ze mnie. Albo jeszcze lepiej, otwórz sejf.
Come on!
Natychmiast. Co to jest? Boję się. To wampir! To straszne! Chwileczkę. Wiem! Tom, szybko otwórz usta i wyceluj w wampira. No i proszę, to działa. Czosnek odpędza wampiry. Czytałam o tym w książce. Świetna robota, Tom, brawo. Uratowałeś nas. Ciekawe, co nas teraz czeka. Ja zacznę. Zobaczmy. Wow, paczka Doritos. I to w moim ulubionym smaku. Co za szczęście. Wysypię wszystko na stole, żeby było łatwiej jeść. Moje ulubione trójkąciki. Mmm, prawdziwa uczta. Jestem gotowa jeść je cały czas. Nie będę się zatrzymywać. Uwielbiam Doritos. My też nie mamy nic przeciwko. Podziel się, Suzy. Zabierajcie swoje ręce. Nie potrzebujemy twoich Doritos. Mam własny sejf.
Okay.
Tam na pewno jest coś fajnego.
Oh, man!
O nie, to brokuły. Nienawidzę brokułów. Za co ta kara? Fu, to obrzydliwe. Nie dam rady tego zjeść.
Oh no!
No dalej, zjadaj. Mam pomysł. Może jeśli zamienię te brokuły w koktajl, nie tylko będzie zdrowy, ale i pyszny. Zaraz się tego dowiemy.
W porządku, gotowe. Teraz wezmę ładną szklankę. To jest to. Napełnię ją po brzegi. Spróbujmy. Wygląda o wiele lepiej. No i jak? Smakuje całkiem nieźle. O nie! Jednak jest bardzo źle. Chyba zaraz zwymiotuję. A czego się spodziewałaś? Przestań się śmiać, otwieraj swój sejf. Sam nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Wygląda jak jakaś broń. Jest jakiś napis. A, to powiększacz! Tylko że co powiększa? Daj mi swój paskudny koktajl. Zaraz się dowiemy. Co ty zrobiłeś, Tom? Zobacz, teraz jest tyle koktajlu, ile było na początku i muszę go pić od nowa. Tom, daj mi swój pistolet. Został mi ostatni chips. Chcę go powiększyć. Ojej, nie działa. Nie wiem, co się dzieje. Suzy, rozmnożyłaś nas. To nasze klony. Nowa runda. Ja pierwszy. Dobra, no i co jest w sejfie? Wow, to cukierki Jelly Belly. Uwielbiam je. Chcę je zjeść wszystkie. Ale chyba zacznę od jednego. Mmm, niam, niam. Oj, co się dzieje? Gdzie są moje ręce? Gdzie jest wszystko? Jestem niewidzialny. To świetnie. Muszę teraz zrobić psikusa dziewczynom. Patrzcie, latający słoik. Chwileczkę, Tom, jesteś tutaj? W porządku, on jest po prostu niewidzialny. Ciekawe, co jest w moim sejfie. To ser! Uwielbiam ser. Szczególnie na pizzy. Zawsze tak fajnie się ciągnie. To straszne! Co z moim sejfem? Czy ktoś tam jest? Nie rozumiem. O nie! To szczur! Myślisz, że ja go potrzebuję? Zabierz go natychmiast! Co on robi? Zjadł cukierka i urósł! Do nieopisanych rozmiarów! Spójrzcie! Niszczy całe miasto! Trzeba coś pilnie zrobić! Miasto potrzebuje mojej ochrony! Chodź tu, ty chamski szczurze! Wow, jestem teraz taki ogromny! Czas na pojedynek! Zrobiłem unik! Jestem prawdziwym wojownikiem karate! Atak! I ostateczny cios! Tak! Zwycięstwo! Szczur padł! A teraz wyrzucę go jak najdalej. Już tu nie wróci! Świetnie! Tom, udało ci się! Nasz wybawca. Ale teraz musimy przywrócić Toma do normalnego rozmiaru. Tego cukierka trzeba zjeść, żeby się powiększyć. Więc tego, żeby zmaleć? Rozumiem. Teraz zjem czerwonego. Super! Już wiem, jakimi cukierkami nakarmić Toma. Żółtymi.
Dalej, Tom. Przygotuj się do ataku. Otwórz usta. Złapałem. Super, dobre. Nie mogę w to uwierzyć, kurczę się. Dzięki, Kate. Co za przygoda. To był challenge Tajemnicze Sejfy. Subskrybuj kanał i nie przegap żadnego filmiku. Do zobaczenia wkrótce na Hahanom.